Siemano koniaro i koniarzu, dzisiaj jest TRICOCUP, czyli nasz największy event hobby horse'owy w Radomiu. Jest siódmego czerwca i oczywiście od dziewiątej do osiemnastej jestem wolny. No i oczywiście będą tutaj zawody i mamy tutaj parkour. Ze mną będzie sędziować Michalina, również ma kanał na, na YouTubie, który się nazywa Kacheta Twix. No i jeszcze Zuzia, chodź tutaj. Zuzia jest naszą trzecią sędziową. To jest moja przyjaciółka i ona będzie nas wspierać. I co? Mam nadzieję, że będzie Wam się podobał ten vlog. Jak byliście na wydarzeniu, to koniecznie napiszcie w komentarzu, jak Wam się podobał. Mam nadzieję, że wyjdzie dobrze. Jak na razie jesteśmy jeszcze przed wszystkim i mam nadzieję, że słychać mnie, bo muzyka gra w tle, ale dobra, lecimy. Prowadzę filmiki z gry Star Stable, no i jest to gra o koniach. Ja też sama jeżdżę konno, nagrywam vlogi z y, jazdy na koniach. No i sami moi widzowie tak naprawdę zaczęli mi na live'ach pod filmami pisać, czy wiem, że to hobby horsing, żebym się tym zainteresowała. Wysyłaliście w ogóle mi zdjęcia też swoich hobby horsów przejazdów i ja po prostu aż się zaczęłam dzięki wam tym interesować, bo widzę, jak was to jara i wy właściwie widzowie zaraziliście mnie po prostu tą miłością do hobby horsingu.
Właśnie jak słyszeliście, tutaj na samym początku przywitałam się z gośćmi oraz opowiedziałam historię, jak to w ogóle wszystko się zaczęło, że zaczął mnie interesować hobby horsing. No i tak jak na każdym tego typu wydarzeniu, zaczęliśmy od rejestracji, kochani. Mnóstwo z Was przybyło i liczyło na dodatkowe miejsca. No i okazało się, że mamy dodatkowe wolne miejsca, więc warto było przyjechać. Ci, co przyjechali, to wiedzą, bo na miejscu była jeszcze szansa, by się dopisać do startu w naszych zawodach. Jak widzicie, nasze nagrody prezentowały się przecudnie, po prostu te statuetki, co nam zrobiły kratki, to naprawdę cudowne były i naprawdę zazdroszczę tym, którzy zgarnęli te pierwsze trzy miejsca. Na miejscu mieliśmy food trucki, tak samo jak zapowiadaliśmy, więc nikt nie wychodził z wydarzenia głodny. Było to dla nas bardzo ważne, by zapewnić Wam jak najlepszy komfort i jak najbardziej profesjonalną obsługę, jak i po prostu dobre jedzonko. Sama skorzystałam i naprawdę było pyszne, ale to zobaczycie troszkę później. Jeszcze zanim pokażę Wam przebieg naszej pierwszej konkurencji, poznajcie moich współpomagających na evencie, czyli Jacka i Pawła. Jacek był odpowiedzialny między innymi za te wszystkie piękne banery, które były w Radomiu, za wszystkie plakaty, za wszystkie okleiny, żeby nasza hala lśniła i pięknie się prezentowała, z logami naszych partnerów oraz oczywiście TRICOCUP. Naprawdę pięknie to wyszło. Paweł, czyli właściciel Tricoramy, mega dał entuzjazm do tego projektu, pomógł nam z organizacją, załatwieniem miejsca i naprawdę cieszę się, że współpracowałam z nimi, bo naprawdę wszystko wyszło idealnie i tak jak uznaliśmy na końcu w trójkę, mega się uzupełnialiśmy w tym, co umiemy i po prostu to był niezastąpiony skład.
Wszystko, co ja skromnie mogłem zrobić, to jest wizerunek. Myśmy stworzyli po prostu wizerunek tej tej całej imprezy, tego wydarzenia. Największa rola to myślę, że jest właśnie tutaj Flatter przede wszystkim, bo to za nią poszliście i Pawła Marczykowskiego, który dał mi możliwość obrędowania tego wszystkiego i nagłośnienia imprezy.
Nie wiem, co powiedzieć po tym, co moi szanowni przedmówcy powiedzieli. Słuchajcie, pięć lat temu powstała Tricorama Magia Iluzji. To jest największe centrum iluzji w Polsce i jedyny taki obiekt w Europie. Te zawody chcieliśmy zrobić takie same. Chcieliśmy zrobić takie, żeby to były największe i najlepsze zawody w Polsce, żebyście, kochani, wy przyjeżdżając z różnych części Polski, bo mamy nawet uczestników z Gdańska, z Lublina, z Torunia, wyjedziecie stąd z mnóstwem, ale to mnóstwem dobrych wspomnień.
Do całego obrazka brakuje nam jeszcze kilku osób, kochani, ale chciałam wam również przedstawić Karola, który był naszym prowadzącym na evencie i konferencjerem. Naprawdę wykazał się mega dużym profesjonalizmem, mega nam pomagał, w ogóle współpraca z nim była cudowna i chciałabym mu tutaj mega, mega podziękować i naprawdę docenić, jakim super był gościem na tym evencie. Mimo że nie wiedział nic o hobby horsingu, wcześniej go przetrenowałam i faktycznie, jak widzicie, te wszystkie informacje sobie przyswoił i można powiedzieć, że już stał się takim naszym ekspertem od hobby horsów.
Jeszcze raz wielkie brawa! Paulina, Jacek, Paweł, to dzięki nim tutaj dzisiaj wszyscy jesteśmy. Mega się z tego cieszymy, mega wam za to dziękujemy. I tak jak Paweł powiedział, już zostało w zasadzie kilka minut, bo około jedenastu do startu pierwszej konkurencji, ale nim to nastąpi, to jeszcze słów kilka, bo przyznać trzeba, że dużo ciężej by było, gdyby nie partner tego wydarzenia, czyli samorząd województwa mazowieckiego, który to rzeczywiście dołożył się do całej organizacji. Bardzo się cieszymy, bardzo im dziękujemy. Także w tym momencie to jest dobry pomysł, żeby podziękować naszym patronom medialnym, czyli Radiu Radom, Radiu Rekord, S C, portalowi Co za Dzień i portalowi Echo Dnia. Także bardzo, bardzo im też dziękujemy. Więc teraz bardzo serdecznie przedstawiam Wam jury. Oczywiście nie mogło być inaczej, więc naszą pierwszą sędzią jest Paulina, czyli Flatter. Bardzo się cieszymy, to ona będzie przewodniczyć pracom jury. Natomiast wspomagać ją będą jeszcze Michalina, którą znacie prawdopodobnie jako K H T Twix. Zapraszamy. I kogo jeszcze znalazłyście? Jedną koleżankę, prawda? Więc może przewodnicząca jury ją zaprosi.
Znaczy z tego co widzę, to Zuzia tam jeszcze sprawdza listę. Ta blondyneczka, która właśnie tam sprawdza listę, to jest Zuzia, nasza trzecia sędziowa. Sędzia? Sędzia. <laughs> I jeszcze wszystko oczywiście wytłumaczymy na parkurze, będziemy wam przedstawiać ten parkur.
Więc wszystko na spokojnie, nasłuchujcie nas i już niedługo startujemy pierwszą konkurencję.
W jury byłam oczywiście ja, Michalina, czyli K H T Twix oraz Zuzia. Zuzia jest to bardzo mi bliska osoba. Jeśli widzieliście taki mini vlog z przed ośmiu lat, jak byłam na autach trzy, jeszcze z mojego starego kanału, ale może jacyś tacy najwierniejsi fani kojarzą Zuzię i też w ogóle Kacpra, który tam był, ale o Kacprze trochę później. To naprawdę Zuzia jest moją przyjaciółką już od dwunastu lat, o ile się nie mylę. I naprawdę chciałabym tutaj ją pochwalić, bo po prostu byłam w szoku, jak ona się odnalazła w tym wszystkim. Tak samo zresztą jak Michalina, która również ma swój kanał, jest na początku swojej drogi na YouTube, ale naprawdę w wieku trzynastu lat okazała się naprawdę ogarnięta, na wysokim poziomie, w ogóle dojrzała. Chciałabym jej tutaj jeszcze serdecznie raz podziękować, mimo że już to robiłam prywatnie, ale naprawdę super mi się z nią współpracowało, tak jak zresztą z Zuzią, ale Zuzia to co innego, bo to moja przyjaciółka, więc wiedziałam, że mi się dobrze będzie z nią współpracować. A Michalina naprawdę wykazała się ogromnym profesjonalizmem, organizacją. Jak był jakiś problem, to oczywiście próbowaliśmy go wszyscy razem rozwiązać i naprawdę nie wyobrażam sobie organizacji kolejnego TRICOCUP bez niej i bez Zuzi. I chciałam powiedzieć po prostu, że to jury to był idealny skład, z którym naprawdę dobrze się czułam, wszystko poszło po naszej myśli, no i przede wszystkim wspieraliśmy się nawzajem. Jeśli któraś o czymś zapomniała powiedzieć, to druga jej mówiła, więc to w ogóle było mega super zgranie i naprawdę jestem, dziewczyny, z was dumna. Więc nadszedł czas, kochani, na naszą pierwszą konkurencję. Była to konkurencja trzydzieści centymetrów dla najmłodszych od pięciu do siedmiu lat.
Zapraszam Was tutaj, pokażemy Wam parkour razem z Michaliną. Dopiero jak zadzwoni dzwoneczek, możecie zacząć swój parkour. I kochani, musicie przebiec przez nasze tutaj bramki, bo one zaczną Wam liczyć w tym momencie czas.
Naprawdę super sobie daliście radę, mimo tak małego wieku, to szacunek, taki profesjonalizm, to po prostu super wyszło. Mega w ogóle byłam zadowolona z naszego parkouru, no i z tego, jak w ogóle wszyscy sobie mega dali radę. No i oczywiście, kochani, jeśli mnie obserwujecie na Instagramie, a jeśli nie, to zaobserwujcie, oczywiście zapraszam bardzo serdecznie, bo tam zawsze kilka więcej informacji umieszczam, kilka smaczków. No i mówiłam oczywiście na tym Instagramie o tym, że będzie z całego wydarzenia live. I kochani, przez ponad osiem godzin, jak trwał nasz event, trwał live na moim kanale. Jeśli oglądacie, to wiecie, a jeśli nie widzieliście albo chcecie zobaczyć swój przejazd, ponieważ wszystko, wszystko się nagrało, to oczywiście zapis jest na moim kanale. Będziecie mieli link w opisie do tego zapisu live'a oraz tutaj w prawym górnym rogu wyświetla wam się link. Za całego live'a odpowiedzialny był Kacper, mój kolejny przyjaciel, który również brał udział w moim starym vlogu jeszcze sprzed ośmiu lat. Również znam go tak samo długo jak Zuzię i naprawdę chciałabym go pochwalić, jak sobie poradził z tym zadaniem, ponieważ on nigdy live'ów nie prowadził. Zrobiłam mu takie przeszkolenie, ale naprawdę sprawdził się w tym idealnie. Więc jeśli widzieliście, że ja, Flatter, na live'ie odpisywałam wam na jakieś komentarze, to był to właśnie Kacper, ponieważ Kacper Siedział wtedy za komputerem, pilnował czatu, pilnował, czy wszystko jest ok, czy działa muzyczka, bo dźwięku z naszego live'a nie było, niestety nie dało się tego podłączyć, ale odpowiadał na wasze wszystkie pytania, no i pilnował ładu i składu. Nie możemy zapomnieć również, kochani, o Mikicie, który dzielnie poprawiał nasze przeszkody, gdy ktoś zrzucił nasz parkour. Kacper oczywiście w wolnej chwili również mu pomagał. No i Pola, która też pomagała Mikicie, była w ogóle mega super pomocą na naszych zawodach. Chciałabym również jej podziękować, no i Mikicie oczywiście też za to, że byli, za to, że pomogli, bo naprawdę czasem można położyć całe wydarzenie przez jakieś małe szczegóły, a te małe szczegóły są bardzo ważne, jak właśnie to poprawianie przeszkód, które robili właśnie oni. Dziękuję oczywiście z całego serca Zigiemu, czyli mojemu narzeczonemu, który nagrywał. Za dużo nie było go na tym vlogu, ponieważ właśnie on stał za tą kamerą. Dzięki niemu możecie doświadczyć w pewnym stopniu tego wydarzenia poprzez oglądanie tego vloga, więc naprawdę dziękuję Ci bardzo za nagranie każdej sceny oraz za uwiecznienie tak ważnego dla nas wydarzenia. No i kochani, nie możemy zapomnieć o naszej super ściance, którą również wydrukował nam Jacek do podpisów i do robienia zdjęć. Każdy z Was, kochani, mógł się podpisać na tej ściance. Również ja miałam swoją chwilę, jak się podpisałam.
Papierosa.
Czekaj, czekaj.
Jak znalazłeś takiego Charmsa papierosa?
Nie.
O mat, no nieźle, patrzcie widzowie, Charms papieros, co tu się dzieje? I jeszcze ten, Crocs, to nie widziałam.
Moje ulubione charmsy na pewno, no.
Yy, dobra widzowie, bo mamy tutaj naszą piękną ściankę, jak widzicie. Ja jeszcze tutaj się nie podpisywałam, a jednak wszyscy tutaj, którzy przyjdą na ten event, yy, wstęp oczywiście jest darmowy, więc każdy przez cały dzień może wpisywać swoje niki, jakieś swoje ksywki i ja oczywiście też to będę robić teraz, bo się skapłam, że nie robiłam, dziewczyny mi tu przypomniały.
Ja nawet zrobiłem, proszę zwrócić uwagę.
Ziggy też zrobiłeś tutaj?
Już, tak, czekaj.
Dobra.
O, jestem tu.
Ja myślę, że ci tutaj gdzieś wcisnę, nie? Na środek.
No.
Jest gotowe.
Ziggy mnie w ogóle podpisał Flutter, jestem mega na niego zła, skubany, nawet nie wiem, kiedy on to zrobił. Tak czy siak, dajcie znać, czy podpisaliście się na tej ściance. Na naszym Instagramie TRICOCUP będzie już na pewno post z całej tej ścianki, wrzucimy zdjęcie właśnie. I naprawdę ta ścianka była mega, nie dość, że robiła super tło, to jeszcze mogliście zostawić po sobie ślad z naszego pierwszego eventu, a jednak pierwszy to wiecie, taki ikoniczny event, więc mam nadzieję, że jeśli byliście, to zapisaliście się tam w historii. Widziałam, było mnóstwo śmiesznych tekstów, jakichś zapytań o vlogi ze stajni. Oczywiście vlogi ze stajni również będą na moim kanale, kochani. Było mnóstwo super cute małych rysuneczków, które przeglądałam, naprawdę analizowałam całą tą ściankę po evencie. To było naprawdę cudowne, jak mogliśmy po sobie zostawić ślad na tej ściance i bardzo miło mi było czytać wszystkie te wasze komentarze oraz niki. No i co, kochani, przygotowania przygotowaniami, ale oczywiście uczestnicy również musieli mieć miejsce na przygotowanie na naszej rozprężalni, ale na początku prosiliśmy ich do szatni. Jeśli chodzi o sekcję szatni i rozprężalnię oraz zapraszanie na parkour, to oprócz tego, że ja zapraszałam kolejnego uczestnika na parkour, to Angelika była odpowiedzialna za całą tą sekcję szatniową i rozprężalniową i naprawdę chciałabym jej podziękować za ogarnięcie wszystkich tam, bo naprawdę to jest wyczyn. Po prostu super się spisała. Też nie sądziłam, że ona tak idealnie wpasuje się w to zadanie. Dajcie znać, czy w ogóle polubiliście Angelikę, ale ja wiedziałam, że tam mnóstwo z was jako uczestników z nią gadała, zagadywała. W ogóle naprawdę szanuję ją za organizację tego wszystkiego. Jak jakaś lista się nie zgadzała, jakiś koń się nie zgadzał, to od razu do nas podbijała. Mówiła, ej, tutaj trzeba zmienić to, tamto, coś tam. Więc naprawdę szacun dla niej. No i przede wszystkim powiedziała mi, że mega się z uczestnikami dogadywała i w ogóle jesteście super osobami i super jesteście interesujący, więc takie info tylko od niej jeszcze tutaj mam do przekazania. No i starałyśmy się przede wszystkim dowieść wszystko dla was, widzowie, naprawdę dla wszystkich uczestników. Jestem mega dumna z wszystkich, którzy tam pomagali, z dziewczyn, z Michaliny i Zuzi i z siebie, bo udało nam się wszystko spiąć i jeszcze zaoszczędzić czas na osoby, które mogły dopisać się na miejscu. Więc pamiętajcie, że nawet jeśli nie ma gdzieś miejsc, warto przyjść, bo nie wiadomo, a może jednak kilka miejsc się znajdzie. No i nasz parkour, kochani, nasze przepiękne przeszkody przede wszystkim, z których jestem mega dumna. Te oklejenia, każda w ogóle była inna. Dajcie znać w ogóle, która przeszkoda jest waszą ulubioną, bo naprawdę oprócz mojej fluterowej oczywiście przeszkody, mega mi się podobała tęczowa przeszkoda, która była siódemką na naszym parkurze oraz jedyneczka konikowa, cudo, ale okser w ogóle ognisty też, trikoramowa, nie no, ja po prostu byłam zakochana w wszystkich przeszkodach, ale dajcie znać, czy macie swoją jakąś ulubioną albo taką, którą wam się najlepiej skakało na zawodach. Staraliśmy się, żeby ten parkour nie był jakiś mega trudny. Od szóstki do siódemki robiła się taka mini ósemeczka i tam kilka osób miało mini problem. <laughs> Kilka pomyłek było, ale spokojnie, kochani, ja jak brałam udział w zawodach jeździeckich, to ja byłam zawsze tą, która pomyliła parkour, przynajmniej na początku. Później już mi szło lepiej, ale naprawdę nie ma się co martwić. Jeśli pomyliliście parkour, to pamiętajcie, że warto uczyć się na swoich błędach i warto pamiętać, że się przynajmniej spróbowało. Ale trzeba przyznać, że jeśli ktoś wykupił sobie dwa przejazdy, to praktycznie w stu procentach było tak, że jeśli jeden przejazd poszedł źle, drugi był już poprawiony. A przypominam, że jeśli jest pomylenie parkouru, to była to dyskwalifikacja, no i niestety ten przejazd nie liczył się później do wyłaniania zwycięzców w danej konkurencji.
Lecimy na siódemkę, tu na tęczową siódemkę, więc jak coś macie numerki na dole, więc szukajcie wtedy numerków. Gwizdek jest na dyskwalifikację, tak, gwizdek oznacza, że była dyskwalifikacja. Dyskwalifikacja może być, gdy ktoś pomyli parkour, I wtedy on może sobie dokończyć tę partię, jak chce, ale usłyszy gwizdek, musi przerwać, bo wiemy, że jest dyskwalifikacja i pozwolimy mu dokończyć. Ale ten czas już się do y, głównych wyników nie będzie liczył. Dyskwalifikacja będzie również, jeśli konik nie będzie między noga, nogami, tak jak teraz Michalina trzyma, to już jest dyskwalifikacja. Albo jak upadniecie i wam wypadnie, to również to jest dyskwalifikacja. Jeśli się potkniecie, ale dalej macie konika, to dalej możecie jechać, co nie?
No i kochani, stoiska, stoiska mieliśmy przecudowne, nie tylko moje stoisko, ale również stoisko Michaliny było pełne różnych atrakcji. Ale wracając do mojego stoiska, to oczywiście wszystkie moje siedem hobby horse'ów było wystawionych. Wszystkie, które robiłam i są oczywiście na moim kanale, na dole macie link do playlisty, jak robię wszystkie moje hobby horse'y. Sprzedały się aż cztery na siedem, więc zostały mi już tylko trzy, kochani, a te cztery się sprzedały i naprawdę dziękuję każdemu, który kupił mojego hobby horse'a. Mam nadzieję, że wam służą, że są przede wszystkim grzeczne. Poznałam kilku z was, którzy kupili te hobby horse'y, już wam dziękowałam na miejscu, ale jeszcze raz wam dziękuję, że zaufaliście po prostu moim konikom, mojej hodowli i czuję się zaszczycona, że po prostu je wybraliście. Charmsy oczywiście już wiem na przyszłość, że muszę o wiele więcej mieć na stoisku, bo kochani, charmsy w pierwszą godzinę zeszły wszystkie. Nie było ich jakoś dużo może, ale nie spodziewałam się, że aż będzie taki oddźwięk. Cieszę się, że w ogóle byliście zadowoleni z mojego stoiska. Moje naklejki również zeszły. Pieski, baloniki, w ogóle widziałam, że niektórzy was startowali w tych charmsach i byłam taka dumna, że je macie na sobie i naprawdę cieszyłam się. Niektórym przyniosło też szczęście, bo były koniczynki i podobno koniczynka jednej dziewczynce przyniosła szczęście. A jeśli chodzi jeszcze o moje stoisko, to chciałabym bardzo podziękować pani Agnieszce, która stała właśnie na moim stoisku i też mówiła, że jesteście w ogóle super, że moi widzowie są super, rozmawiała z dużą ilością z was. Dziękuję każdemu, kto zajrzał przynajmniej na to stoisko. No i jak widzicie, kochani, kratki, które załatwiały nam nasze statuetki za pierwsze trzy miejsca i nie tylko, ponieważ była dodatkowa statuetka za wygląd w każdej kategorii, organizowały darmowe warsztaty artystyczne. Było to mega super, ponieważ każdy z was mógł się wyrazić artystycznie, zrobić coś dla siebie, wziąć coś do domu na pamiątkę. Pamiętam, że była taka jedna widzka, już nie pamiętam twojego imienia, ale byłaś i często mi przynosiłaś coś z tych warsztatów i to było naprawdę mega słodkie. Dziękuję ci w ogóle za te wszystkie rzeczy i naprawdę cieszę się, że były te warsztaty. Uważam, że to była w ogóle super decyzja, ponieważ jeśli kogoś nie interesowała jakaś konkurencja, mógł sobie pójść na warsztaty artystyczne i wziąć ze sobą coś za totalną darmożkę na pamiątkę. No i kochani, w międzyczasie przez Cały event trwały zdjęcia ze mną. Ja w ogóle byłam w szoku, że tyle z was przyjdzie i chciało ze mną sobie zrobić zdjęcia. Naprawdę nigdy nie przeżyłam takiego nasilenia w jednym miejscu moich widzów. I chciałabym wam serdecznie podziękować. Naprawdę to było cudowne spotkać się z wami, bo jednak liczby na YouTube, a prawdziwi ludzie to zupełnie co innego. Naprawdę zobaczyłam, że tworzymy silną, dużą już powoli społeczność. Mam nadzieję, że będzie nas coraz to więcej i więcej. Pamiętajcie, że jak dobijemy do trzydziestu tysięcy subów, to będzie rozdanie na dziesięć tysięcy Starcoins, więc dobijajmy, dobijajmy tych subskrypcji, rośnijmy razem w siły. Wiele z was prosiło mnie o podpisy nie tylko na jakichś karteczkach, ale również na koszulkach, na hobby horsach, na sprzęcie dla hobby horsów. Jak widzicie, tutaj podpisywałam się na koszuleczkach, no naprawdę było mega, w ogóle nigdy się nie podpisywałam na takich przedmiotach, więc to też było dla mnie super nowe doświadczenie. W ogóle dziękuję wam bardzo za zaufanie i mam nadzieję, że rodzice was nie skrzyczyli za te podpisy na koszulkach, ale było naprawdę mega fajnie z wami porozmawiać, cyknąć fotkę, obejrzeć wasze piękne hobby horsy. Boże, każdy hobby horse był inny i to było cudowne. Po prostu jak oglądałam te wasze hobby horsy, to byłam zauroczona tym. W ogóle te sprzęty, to wszystko, te wasze outfity, cudowne, naprawdę ten sport jest taki kreatywny. Dziękuję wam za wszystkie paczuszki, które mi daliście. Nie spodziewałam się, że w ogóle dostanę od was jakikolwiek prezent, więc to jest bardzo dla mnie ważne i naprawdę doceniam, że ktoś poświęcił swój czas, żeby stworzyć dla mnie paczuszkę. Oczywiście otwieranie paczek będzie w kolejnym oddzielnym filmie, ponieważ ten film wyszedł taki długi, że stwierdziłam, żeby to było oddzielne i już nie mieszało nam w tym vlogu, więc wyczekujcie kolejnego vloga z otwierania paczek od widzów właśnie z tego eventu. Konkurencje szły sprawnie i nie było żadnych komplikacji. Pojawiły się chyba z trzy dyskwalifikacje, o ile pamięć mnie nie myli. Nieważne, czy mieliście dyskwalifikacje, czy zrzuciliście, czy przejechaliście na czysto, naprawdę każdy jest na swoim etapie rozwoju i pamiętajcie, żeby z każdego przejazdu, z każdego takiego wydarzenia wyciągnąć jakieś wnioski, ponieważ uczymy się na swoich błędach. Więc naprawdę wielki szacunek dla każdego, kto dokończył parkour, czy pomylił, czy nie pomylił. Ważne, że się nie poddawał. Nikt się nie poddał, my was dopingowaliśmy również, żebyście dokończyli, nieważne co, więc naprawdę szacunek dla każdego z was. No i oczywiście gratulacje dla wszystkich, którzy zdobyli jakieś miejsca i statuetki.
Paulina, dobry hot dog. Do...
Weź mi ogarnij z Tricoramy ten papier taki jakiś duży, to sobie tu położę i będę miała do wycierania.
A, dobry hot dog.
Tak.
Widzicie, żałujcie, że nie było. Patrz, patrzcie, jakie super hot dogi, patrzcie, jakie super hot dogi.
Na food truckach.
Świe, świetne food trucki z hot dogi z food trucków, żałujcie, że was nie było.
Podczas przerwy obiadowej zrobiliśmy sobie mini Q and A, kochani, które Karol poprowadził. Ja z Michaliną usiedliśmy na stoliku, a wy zadawaliście nam pytania z widowni.
Czy masz swojego konia?
To do mnie pytanie, tak? Rozumiem? Swojego konia jeszcze nie mam, ale jak jesteście czasem na moich live'ach, to widzicie, że zbieram dalej na mojego konia, więc jest to w planach, ale jeszcze pieniążków nie uzbierałam, ale jest to moje marzenie.
Ale to było pytanie o prawdziwego konia, czy o y, hobby horse?
O prawdziwego, tak?
A, okej. Naprawdę planujesz mieć konia?
Tak.
No to musicie oglądać live'y, to uzbiera na całą stadninę.
No oczywiście wtedy to będzie vlog z całego kupowania i tak dalej.
Ile chcesz mieć koni?
Na pewno jednego. Zobaczę, jak to będzie z jednym, bo wiesz, jak to później wygląda. Jak się kupuje konia, to jest dużo obowiązków, więc na razie na pewno jednego i później się zobaczy. Jak na przykład rok, dwa będę miała tego jednego, to zobaczę, czy będę miała czas, żeby ogarnąć więcej.
Kolejne pytanie, przechodzimy tutaj do koleżanek.
Będą jeszcze zawody hobby horse.
Ogólnie chodzi Ci o TRICOCUP, tak? Zobaczymy, na pewno ogłoszenia będą na moim kanale, bo teraz robimy to tak pierwszy raz. To wie, może jak będzie duże zainteresowanie, to zrobimy więcej, ale obserwujcie nas na naszych social mediach TRICOCUP na Instagramie, na Facebooku oraz mnie na kanale Flatter.
Ile masz lat?
A na ile wyglądam? dwadzieścia pięć. <laughs> No.
Wow, czyli widzicie, to nie jest wcale sport dla dzieci, każdy może go uprawiać. Kolejne pytanko.
Ile masz koni w S S O?
Koni w S S O. Jak ja ostatnio sprawdzałam, to było chyba w wakacje i miałam na pewno sto pięćdziesiąt. Podejrzewam, że teraz na pewno dwieście ponad. Strzelam, że dwieście trzydzieści, ale musiałabym sprawdzić.
Tu chciałam skorygować, że już mówiłam to na odcinku poprzednim z aktualizacji, ale nie mam dwustu trzydziestu koni, naprawdę zagalopowałam się z tym, ponieważ mam sto dziewięćdziesiąt trzy konie w momencie, jak nagrywam tę głosówkę do tego filmu. Więc tutaj takie sprostowanko i przepraszam, ale tak mnie wzięliście, zaskoczyliście tym pytankiem, a nie chciałam grzebać w telefonie, żeby sprawdzać, ile dokładnie tych koni mam, więc takie sprostowanko, mam niecałe dwieście koni. Wraz z upływem dnia odbyły się kolejne pełne emocji konkurencje. Poprzeczki były już naprawdę znacznie wyżej postawione i od zawodników parkour wymagał już coraz więcej umiejętności. Ja byłam w szoku, kochani, w życiu bym nie przejechała tych parkurów tak jak wy, ale najlepsze będzie dopiero na koniec, bo potęga skoku po prostu rozwaliła system.
Dzień dobry, pani juror. Jak zawody jak na razie? Jak Cudownie.
Cudownie, jest przepięknie, jest bardzo dużo roboty, staramy się, wszystko ogarnięte. No nie wiem, no, nikogo nie pozdrawiam.
Tu mamy jeszcze jednego z pomocników, czyli Igora, który był na informacji i również chciałabym podziękować mu za to, że tam był, ponieważ było to bardzo ważne, żeby była taka osoba pomagająca naszym gościom właśnie na tym evencie. Tutaj Ziggy się postarał, patrzcie kochani, Ziggy dostał gimbala i po prostu szaleje. Zobaczcie, jakie ujęcie na przejazd tego parkuru. To nie był nasz parkur, co prawda, ale naprawdę Ziggy czuł się po prostu jak prawdziwy filmowiec. I tutaj chciałam tylko jeszcze podziękować za użyczenie tego gimbala przez Jacka, ponieważ gimbal był Jacka i naprawdę Robi to robotę w takich ujęciach. No i kochani, czas chyba na najbardziej emocjonujący moment na naszym evencie, czyli potęga skoku. Mimo wcześniejszych atrakcji, które były naprawdę na wysokim poziomie i były również ekscytujące, to ta konkurencja przeszła moje oczekiwania. Popatrzcie, jak rozwijała się ta potęga skoku. Naprawdę nie spodziewałam się, że dojdzie aż do takiej wysokości. Naprawdę szacun dziewczyny.
W poziomie można grać.
Sobie przeskoczy, kto zrzuci, to już automatycznie odpada. Ja tutaj z Michaliną będziemy podwyższać co dziesięć centymetrów, tak, do metra i będą odpadać kolejne osoby, a od metra będziemy podwyższać, kochani, o pięć centymetrów. Później zobaczymy, jak to się rozwinie, bo możliwe, że będzie remis, możliwe, że będą trzy osoby walczyły po prostu do ostatniego tchu o pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Może pobijemy jakiś rekord.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease.
Z czasem robiło się coraz ciekawiej.
Got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame.
Więc jak widzicie, doszliśmy do stu dwudziestu pięciu centymetrów. Wow, po prostu jestem pod wrażeniem i naprawdę jeszcze raz szacunek dla was. Szacunek dla każdego, który również odważył się wziąć udział w tej konkurencji, bo to jednak jest coś. I kochani, ja po prostu myślałam, że tam wybuchnę, naprawdę. Po wszystkich konkurencjach, tak jak zapowiadaliśmy na naszych social mediach, oczywiście wbijajcie na TRICOCUP na Instagrama oraz na mojego Instagrama Flatter S S O, była zapowiedziana Belgijka. Jeśli nie tańczyliście Belgijki, to mieliście właśnie okazję ją tańczyć tam. Kochani, ja kocham Belgijkę, na studniówkach tańczyłam Belgijkę, na jakichś weselach i po prostu Belgijka jest cudowna. Ja ją poprowadziłam. To było takie męczące dla mnie, ale naprawdę poczułam się taka szczęśliwa. Już ten stres, bo jednak miałam lekki stres, muszę się przyznać, przy tych innych konkurencjach, przy tych innych zapowiedziach, a tutaj totalnie się wychillowałam, miałam totalny luz, bawiłam się razem z wami, wy się bawiliście. Już nieważne, czy ktoś mylił kroki, czy nie, bo ja sama później już myliłam, mimo że je tłumaczyłam. Bawiłam się po prostu jak na najlepszej zabawie mojego życia. Było super i cieszę się, że mogłam dołączyć do takiej aktywności i bawić się z wami również na naszej arenie. Po całym wydarzeniu nie miałam głosu totalnie, naprawdę przez jakieś trzy dni dochodziłam do siebie. Przypominam, że dla każdego uczestnika, nieważne od wyniku czy od dyskwalifikacji, mieliśmy pamiątkowe flo, a dla pierwszych trzech miejsc oraz wyróżnienia za wygląd były statuetki, które po prostu były przecudnie wykonane i bardzo jakościowe, więc naprawdę chapeau bas. Dodatkowo specjalne trzy miejsca miały oczywiście jeszcze jako nagrodę sprzęt dla Hobby Horse, który wykonała Michalina. No i zakończenie, kochani, po prostu podziękowaliśmy wszystkim wam, ale ja bym chciała jeszcze raz podziękować każdemu, kto wziął w tym udział, naprawdę. Organizatorom, Pawłowi Jackowi, Mikicie Kacprowi, Zuzi Michalinie, pani Agnieszce, również mamie Michaliny, która mega nas wspierała i pomagała. Wszyscy, którzy tam byli. Skład po prostu tego wydarzenia i organizacji był, to po prostu chyba los chciał, żeby nam się to wydarzenie udało jak najbardziej. No i przede wszystkim jakby nie było was, widzowie, to by nie było tego wydarzenia, więc naprawdę dziękujemy wam za to, że byliście, za to, że się super bawiliście. Również podziękujcie swoim rodzicom, że was tam zabrali, naprawdę, bo widziałam, jak się z wami bawili, jak was wspierali i to jest po prostu coś cudownego mieć takie wsparcie od swoich rodziców. To pamiętajcie, żeby niezależnie od jakichkolwiek komentarzy kogokolwiek robić to, co cię kocha, kochani. Już wam zdradzę, że myślimy nad kolejną edycją, ponieważ ta była naprawdę wielkim sukcesem. Cieszymy się w ogóle, że tylu z was przyszło i było takie zainteresowanie. Pamiętajcie, żeby obserwować nasze social media na Facebooku TRICOCUP Radom oraz na Instagramie TRICOCUP. A ja co? Dziękuję wam jeszcze bardzo z całego serca za to, że byliście, za to, że wyszło. Naprawdę jestem mega szczęśliwa. Cieszę się, że spełniam się w tym, co robię. Mam nadzieję, że wy też się spełniacie w swoim sporcie. A ja jak zwykle na koniec przesyłam wam gorące pozdrowienia.
Mamy to! Zrobiłeś to, chłopak, jak Kękę śpiewał, no nie z Radomia.